Cześć kochani, z tej strony karolliciouss, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj idziemy testować kuchnię Tex-Mex, czyli kuchnię w stylu amerykańsko-meksykańskim i za mną znajduje się kultowe Taco Bell. Taco Bell jest to fast food założony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w Kalifornii przez e, Glena Bella. Podejrzewam, że stąd nazwa Taco Bell. Idziemy sprawdzić, czy jest smacznie, czy jest czysto, czy się zgadza cenowo. Także zostańcie ze mną i zapraszam. Moi drodzy, zobaczcie, mamy fajny screen do zamawiania, więc bierzemy dine-in. Mają jakieś limitowane menu, które musimy sprawdzić. Zobaczmy. Może kombosa weźmiemy jakiegoś, zobaczymy, będzie nam wygodniej. Może więcej spróbujemy. Zobaczcie. Zobaczcie, jak dużo mają opcji napojów.
Wszystkie mega kaloryczne, także na dietę nie polecamy.
Mają nawet opcję wege, widzę.
O, ale wege jest.
Jak kogoś interesuje, można też sobie wziąć grupowe zamówienie na jakieś party.
Właśnie w takich sieciówkach są value menu. Tutaj dają takie deale po prostu, że to podobno się najbardziej opłaca, ale to zaraz zobaczymy, zamówimy coś i zobaczymy, czy naprawdę to jest opłacalne.
Mhm. Zobaczcie, ciekawostka. Kiedyś normalnie w sklepach, w knajpach, restauracjach Taco Bell normalnie mieliście sosy do wyboru i sobie sami braliście. W tym momencie są one zdjęte i dostępne tylko za ladą, dosłownie. No bo chyba ludzie nie rozumieli albo rozumieli za bardzo, co znaczy słowo za darmo. Podejrzewam, że to nie była jedna czy dwie sztuki, tylko raczej masowo brali sobie do domu. Właśnie znaleźliśmy miejsce i byłam w międzyczasie nalać Pepsi. Zobaczcie po kolorze, co sądzicie? Ile jest Pepsi w Pepsi?
No, jak jest ze czterdzieści procent, to jest gitara.
No, ale to akurat jest zdrowo dla nas, bo nie jest tak posłodzona jak zwykła. Podejrzewam, że może mieć o połowę mniej cukru. Dobra, już tutaj widzę, że powoli został zrobiony mini unboxing.
Ile to nas kosztowało?
To powiemy na koniec. Także musicie zostać do końca z nami. Mamy różne sosy, guacamole, sos serowy, śmietanka podejrzewam. Lecimy z nachosami, moi drodzy. Jest to taka mini porcja. Zobaczcie. I do tego...
Czy to jest regularna porcja ogólnie?
Mhm. A i do tego zawsze jest tutaj serwowany sos serowy, który jest podawany na ciepło. I jak dla mnie jest przekozakiem, serio. Mmm. A i ten sos jest tak gorący, serowy, że nawet można by było się nim poparzyć spokojnie. Nachoski super. Crispy, chrupiące.
Aż, aż, aż dymi z tego sera.
Chrupiące, solone. Serio. Porcja idealna.
Te nachosy to są chyba kukurydziane, co?
Mhm.
Tam musi być coś kukurydzy w nich.
Zwykłe, plain, czyste, bez żadnych przypraw totalnie. I robią robotę. Przechodzimy dalej do frytek, bo nikt nie lubi zimnych frytek. Frytki ogólnie tutaj są w wersji limitowanej. One nie są cały czas dostępne w menu. Są one z posypką.
To jakaś taka paprykowa?
Się okaże. Testujemy. I one też są również podawane z tym sosem serowym. Tutaj w ogóle nie ma czegoś takiego jak ketchup, czy musztarda, czy majonez, tylko jest sos serowy, bądź guacamole, bądź inne ich sosy, które zaraz wam pokażę. A na razie frytka. Mmm. Mhm. Yummy. Ta posypka, przyprawa, to wydaje mi się, że to właśnie słodka papryka. Jest tam sól, pieprz. Jest to lekkawo ostre. Frytki są mięciusie w środku, na zewnątrz chrupiące.
Ciekawe, ile w nich ziemniaka.
Mm, nie wyglądają źle.
No tak?
Serio. Jeżeli chodzi o smak, nie wiem, czy to nie jest moja ulubiona pozycja w Taco Bell. W ogóle, moi drodzy, ciekawostka, czy wy wiecie, że Taco Bell ma ponad osiem tysięcy lokalizacji na całym świecie? Tylko by the way, w Polsce akurat nie ma. Także dlatego jesteście na moim kanale, żeby dowiedzieć się, jak to wygląda od środka. Było kiedyś, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku próbowali założyć, otworzyli jedną filię w Warszawie, ale nie przyjęła się. Chyba Polska nie była jeszcze gotowa na kuchnię w stylu Tex-Mex.
Uła.
Mhm. I wycofali się. Pokażę w ogóle wam te sosy. Mamy Hot, mamy Diablo i mamy Mild, czyli łagodny.
Najsłabsze.
Ten Diablo to chyba dla książula, bo ostre smaki są mm, nie dla mnie. No i dostaliśmy salsę, czyli guacamole też w saszetce. Wyobraźcie sobie, że Taco Bell otworzyło swoją miejscówkę w Las Vegas i otworzyło tam kaplicę, gdzie normalnie udzielają ślubów i obok serwują tacosy. Czaicie to? Coś takiego. Zobaczcie. Porcja raczej spoko. Testujemy. Ten grilled chicken albo crispy chicken, jak widzę. Burrito bardzo przypomina mi mojego ukochanego z Polski, z McDonalda, wrapa. Dosłownie. By the way, wiecie, że tutaj w McDonaldzie nie ma wrapów? W Stanach nie ma wrapów w McDonaldach. Yummy. Chociaż powiem wam, że tutaj w większości jecie samą tortillę.
Jest bardzo mała ilość warzyw, bardzo mała.
Mięso? Czuć w ogóle?
Spoko, jest spoko, nie ma go za wiele, ale jest spoko. A i do tego mamy sos ranch, czyli śmietanowo. Jaki?
Chyba czosnkowy delikatnie, nie?
Czosnkowo, ziołowy, coś tego typu, nie?
A ten placek?
Tortilka. Jest ona grillowana z dwóch stron. Spoko opcja. Lecimy dalej, nie zwalniamy tempa. Brzuszek jeszcze nie jest full, także testujemy dalej. Patrzcie, jak on wygląda fajnie.
Pozwijany.
Jest też lekko grillowany i w środku mamy, zobaczcie. To jest w ogóle taco z ziemniakami, moi drodzy. I na górze mamy sałatę oraz troszkę sera. Ta sałata trochę wygląda tak, jakby trochę przeżyła już w swoim życiu, ale nie zniechęcam się. Mm. Moi drodzy, to są carbsy w carbsach, dosłownie. Tortilla z ziemniakami.
Węgle w węglach?
Dokładnie. No chyba nie jest to moja ulubiona pozycja. Czy wy wiecie, że Taco Bell rocznie sprzedaje ponad dwa, uwaga, miliardy tacosów? Dwa miliardy tacosów? Czegoś takiego właśnie. Mieliśmy jeszcze też ziemniaczki oddzielnie takie. Są to chyba też ziemniaczki, wydaje mi się, że smażone w głębokim tłuszczu. To jest śmietana i sos serowy.
Tak? Trzy, dwa, cztery.
Ale nie wzięliśmy żadnego sztućca, więc służę się swoimi palcami. Spoko. Zobaczcie, smażone ziemniaczki. Śmietana i sos serowy. Yummy. I taka porcja kosztuje około dwa trzy dolary. Może przepiję? W ogóle czy wiecie, że w Japonii serwowano tacosy z rybą i wasabi? Jak to brzmi?
Ciekawa opcja.
I została nam jeszcze quesadilla z dzwoneczkiem. I do quesadilli dostaliśmy właśnie śmietanę i guacamole.
A pamiętasz ten film tego dziecka, co płakało na tylnym siedzeniu, że chce być w Meksyku, żeby jeść codziennie quesadillas?
Serio? Nie, nie pamiętam tego.
No.
Testujemy. Ej, na tym stole już zrobiliśmy taki Meksyk, że szok.
Tak wygląda właśnie stół.
I w ogóle zimna jest już.
No już chwilę tutaj siedzimy i testujemy.
Zobaczcie, jaka jest cieniutka, to wam mogę powiedzieć od razu. I jest ona zapieczona z serem na górze. Nie wiem, czy to widać dobrze. Kurczaka raczej jest sporo, ale w środku jest tylko kurczak i ser i nic więcej.
I to ten zwykły amerykański żółty ser.
Dosłownie. American, nie? Ten taki.
Tak.
Czy powinnam we wszystkim wymaczać?
<laughs>
I don't know. Uuu.
No z guakiem może być fajnie.
Fajne połączenie. Guacamole jest takie lekko orzeźwiające, śmietanka zimna. Fajne. Kurczaczek w środku jest ciepły jeszcze, jak się okazuje. I w środku jest też sos. Podejrzewamy, że jest to chipotle, jakiś taki, czyli majonezowo troszkę pikantny z papryką. I kurczak w środku jest na sto procent grillowany. Spoko. Naprawdę fajna opcja. Lunchowa opcja.
Myślę, że jak ci się tak spodoba, to niedługo będziesz sama mówić po meksykańsku.
Mhm. Si, senior.
Zapomnieliśmy właśnie na nagrywki sombrero.
Mhm. A ty co uważasz o Taco Bell? Lubisz?
Taka zwykła sieciówka, nie jest to jedzenie, które można jeść, nie wiem, raz na tydzień czy coś, ale tak raz na dwa, trzy miesiące można po, po prostu sobie e,
Ale jeżeli o chodzi o... Pozwolić?
odwiedzić, pozwolić, dokładnie tak.
Ale na przykład jeżeli chodzi o fast food, to nie jest ten taki najgorszy, to nie jest takie wszystko mega smażone, moim zdaniem przynajmniej. Z tego co sprawdzałam, to u nich w menu możesz znaleźć wiele pozycji, które są poniżej pięciuset kalorii. Także wydaje mi się, że jak ktoś szuka jakiś
No tak, ale jeśli są pomiędzy, poniżej pięciuset, to są malutkie takie te porcje. Także to też nie jest coś jakoś super zdrowego, no ale z braku laku to czasami można, można zajść, tak?
coś za coś.
Tak jak mówię, no fajną opcją jest to guacamole, na pewno z tymi e, chrupkami, chociaż te chrupki też są mega słone. Ten sos serowy jest też mega słony, no ale tak jak mówię, no od czasu do czasu.
Ja nie wiem, czy zauważyłeś, że jak weszliśmy, to były maksymalnie dwie osoby, a w tym momencie jest cały lokal. Jest full house.
A my dalej konsumujemy i teraz idziemy do deseru.
Są to cinnamon buns. Jak ktoś mnie zna, to wie, że nie jestem fanką cynamonu, ale...
To są kuleczki cynamonowe.
Czyli tak naprawdę meksykańskie pączki i w środku mamy farsz dulce de leche, dulce leche, dulce coś tam. Dla nas to jest polski kajmak, ale spróbujemy, patrzcie. O, z tej strony idzie. Uuu. I powiem wam, że ten coating, czyli e, to są po prostu mini pączki, które są obtaczane w cukrze i w cynamonie. Mhm, dosłownie. To po prostu są polskie pączki, mega chemiczne, z cynamonem. I tyle.
To są bardziej amerykańskie pączki jak mega chemiczne, a nie polskie.
No mega. Serio. Ale na test pączków musimy pójść do Dunkina. Albo do tego Krispy Kreme.
Ale jak ogólnie w smaku?
Mega słodkie.
Ale zjadliwe, takie fajne, słodkie, czy...
Zjadliwe. Proszę. Słodkie jak jasna anielka.
No mi totalnie nie smakuje. Uważam, że to jest sama chemia, jak i nawet ten cukier jest, nie, nie jest normalny, tylko jakiś taki chemiczny.
Nie lubisz cynamonu. Zresztą jak ja. My już wyszliśmy z lokalu.
Resztę zabieramy na wynos, bo tego jednak wyszło sporo. Za to wszystko zapłaciliśmy jakieś trzydzieści pięć dolarów. Uważam, że to nie jest dużo, bo naprawdę wzięliśmy dużo różnorodnych rzeczy, jak widzieliście. Moje top favorite stąd to jest na pewno quesadilla i na pewno burrito z tym chrupiącym kurczakiem. No i moje ukochane frytki nacho z tą przyprawą taką ich, ale to jest tylko limitowane, więc jak jesteście w Stanach, to zaglądajcie, czy akurat je mają, polecam. Do Taco Bell raczej chyba nie wrócimy szybko, bo po prostu raczej staramy się omijać takie miejsca. Także moi drodzy, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i zapraszam Was po więcej. Widzimy się w następnym odcinku. Bye!